Witam pana, panie Robercie, w tej stodole holenderskiej. Czy jest pana w stanie jeszcze coś zaskoczyć w kuchni?
No pewnie, gdyby miało być inaczej, to nie byłoby po co żyć. Czekam cały czas na różne zaskoczenia, zwłaszcza gęsie zaskoczenie.
Będzie okazja podzielenia się z Robertem swoimi pasjami kulinarnymi. Zapraszamy zespoły do wzięcia udziału w konkursie. Jaki to konkurs?
No, konkurs oczywiście na potrawy z gęsiny. Chodzi o, o to, byście się łączyli w pary, w sensie dwuosobowych zespołów dowolnej konfiguracji i przysyłali przepisy na gęsinę. Przepisy, czy też to w formie pisemnej, czy też rejestracji wideo, albo może opisów ze zdjęciami, wedle waszego uznania. Chodzi o to, że ma to być gęsina, chodzi o to, bo one trafiły pod wskazany adres.
Nagrodą będzie, będą warsztaty z Robertem. Proszę Państwa, niezapomniana chwila na pewno dziewiątego listopada w Toruniu.
W Toruniu. Do dzieła, do dzieła.
Zapraszamy.
Gotujcie, spisujcie.
Organizatorem warsztatów jest województwo kujawsko-pomorskie.